Podjedzie, cofnie, fajnie dzieci stoją tu.
Nowy przystanek autobusowy powstał tuż przy domu seniora w Budzigniewie, około 100 metrów od tego starego. Niektórzy mieszkańcy mówią wprost, gdyby nie pomoc telewizji, to problem przystanku przez kolejne lata byłby niezałatwiony.
Można wszystko zrobić, jeżeli się chce, jeżeli jest dobra wola po prostu, nie. Moim zdaniem to nie był żaden, jak to się mówi, przymus czy coś takiego, to był obowiązkiem wójta było po prostu, żeby to zrobić. Ale on się nigdy nie stosował do żadnych próśb ani nic mieszkańców.
To i tak był w planie, tylko może troszkę przyspieszyło, co nie? Przeniesienie go, bo ja z tym właścicielem gruntu wcześniej rozmawiałem. On nie miał przeciwwskazań, jak rozpoczynał budowę, żeby ten przystanek stał. Uzgodniliśmy, że w razie potrzeby, gdyby on potrzebował teren zagrodzić, czyli prywatnie użytkować, to miał przyjść do mnie, uzgodnić mieliśmy.
Stary przystanek był na prywatnej posesji, bo właściciel działki kupił ją, gdy przystanek już tam stał. Przed kamerą nie chciał się wypowiadać. Poza nią tłumaczył, że już kilka lat temu proponował wójtowi Słońska, by gmina odkupiła część gruntu, na której był ten feralny przystanek, lub zwolniła go z części podatku od nieruchomości. Zainteresowania nie było, więc w końcu ogrodził swój teren. Wójt Krzyśków widzi tę sprawę nieco inaczej.
Ulga w podatku to jest daleko idący temat, co nie? Z podatkami to jest różnie, ale wola jego, żeby była taka, to byśmy od razu rozmawiali. Była sprawa przełożona, niech nie mówi. Jeżeli byłaby potrzeba, wtedy byśmy do tematu wrócili.
Zmianę lokalizacji przystanku autobusowego wójt Słońska ustalił z władzami powiatu sulęcińskiego. Jaki jest koszt tej inwestycji, tego włodarz gminy nie wie, bo jak mówi, dopiero czeka na kosztorys. Artur Szymczak, Informacje Lubuskie.